Ferdynanda.
Ferdynanda.
Drogie dzieci, narysowałem dla was samolot, który razem zbudujemy.
Mówi tata.
<clears throat> Zanim jednak zaczniemy budowę, musimy zdobyć potrzebne materiały.
Kazik jest uratowany!
Uratowany! To już naprawdę czas, by wrócić do domu.
Podczas nieobecności najbliższych mama Mellops upiekła wyśmienity tort, który udekorowała bitą śmietaną i małymi, małymi cukierkami. I to jest dopiero pierwsza z przygód rodziny Mellopsów.
A ja tylko jeszcze chciałem pokazać, że one są w takiej, takiej formie wydane, że na każdej są interesujące, fajne ilustracje, ciekawą kredką rysowane, kreską.
Tak.
Tego tekstu nie jest wiele. Można zachęcić dzieci do czytania i tak jak mówię, ilustracje są fajne, takie kolorowe, interesujące.
I to jest kolejna właśnie z książeczek pod tytułem Otto, czyli autobiografia pluszowego misia. To jest ta bajka, jest bajką nie tylko dla dzieci, ale jest bardzo dla dorosłych również.
Kiedy znalazłem się w witrynie sklepu z antykami, zrozumiałem, że nie jestem już młody.
Staliśmy z Oskarem na balkonie i patrzyliśmy, jak Dawid i inni ludzie noszący żółte gwiazdy wsiadają do ciężarówki, która odjeżdża w nieznane.
Oskar czuł się samotny i było mu smutno. Przed zaśnięciem pytał mnie, gdzie jest teraz Dawid, i wciąż opowiadał o naszych wspólnych zabawach.
Dziękujemy bardzo. Jak Państwo widzą, brawa wielkie dla naszych, naszych dzieci, które czytały.
Chciałam pogratulować wszystkim czytającym i chciałam pogratulować rodzicom, że wysłuchali tej pięknej historii. To była książka dla odważnych. Tomi Ungerer jest autorem, który pisze książki bardzo pozytywne, bardzo śmieszne, bardzo zabawne i pisze też książki bardzo poważne, w których padają poważne pytania. Myślę, że my dlatego go tak kochamy i tak lubimy, ponieważ dzięki niemu możemy więcej rozmawiać z naszymi dziećmi.
Proszę bardzo. Wielkie brawa.
Raz jeszcze.
My dziękujemy bardzo przede wszystkim wydawnictwu Format.
Dziękujemy. I oczywiście Państwu. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy do Wrocławskiego Teatru dla Dzieci. Jeśli tylko Państwo będą mieli ochotę z dziećmi do nas przybyć, to, to polecamy się. Do zobaczenia i dziękujemy bardzo za udział w naszym czytaniu pod chmurką. Czytajmy.